Witajcie w kolejnym odcinku na Chłopski Rozum T V. Z tej strony Mateusz i dzisiaj zapraszam Was na odcinek składający się z dwóch części. W pierwszej z nich spróbujemy opowiedzieć sobie trochę o urządzeniach typu multicooker. Natomiast w drugiej odczarujemy podroby. No to zacznijmy od multicookera. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że nie jest to odcinek w żaden sposób sponsorowany przez żadną firmę, e, także z góry zaznaczam, że mimo że sam posiadam urządzenie marki Philips, e, to tego samego typu urządzenia o bardzo podobnych, jeśli nie tych samych funkcjach produkują również inne marki typu Tefal, Russell Hobbs, e, Hyundai. Także, także bez żadnego lokowania produktów, ale nie będę bawił się w zaklejanie marki, bo uważam to za niepotrzebne. No ale jakby firma Philips chciała mnie jakoś wynagrodzić, to też nie mam nic przeciwko. No ale do rzeczy. Multicookery to takie urządzenia, ym, które wiele rzeczy robią, ale też wielu nie robią. Ym, powiem, ym, komu polecałbym takie urządzenie, natomiast sami e, zobaczycie, że nie jest ono wszechwiedzące ani wszechmogące, także wszystko z głową. Kiedy sam stałem się posiadaczem multicookera, w pierwszym odruchu pomyślałem, że jest to cudowne urządzenie, które wszystko w kuchni za mnie zrobi, do którego wrzucam całe produkty bez żadnego, bez żadnej wcześniejszej obróbki i wszystko samo się zrobi, jeszcze w dodatku dokładnie tak, jak będę chciał. To nie do końca prawda. Multicookera nie można mylić z urządzeniami typu Thermomix, dlatego że one nie siekają, nie mieszają, nie y, ubijają, ani nie poddają żadnej obróbce mechanicznej y, potraw wrzuconych do środka. Co natomiast robią? Robią bardzo wiele rzeczy i to często bez naszej pomocy, to znaczy gotują, gotują na parze, e, smażą, e, są idealne do wszelkiego rodzaju gulaszy, potrawek e, i tego typu jednogarnkowych rzeczy. Dodatkowo można też w nim przygotować całkiem solidne konfitury, a nawet upiec ciasto, co nawet raz mi się udało i, e, i efekt był całkiem zadowalający. Kolejnym atutem tego urządzenia z pewnością jest fakt, że misy w tego typu produktach są zrobione z bardzo, ale to bardzo nieprzywierających materiałów. Tutaj mało co jest w stanie się przypalić, także naprawdę jeżeli potrawa jest choć trochę mokra, to naprawdę nie trzeba, albo bardzo rzadko trzeba mieszać, albo właśnie nawet w ogóle. Dodatkową, bardzo pozytywną i fajną funkcją multicookerów jest to, że zazwyczaj mają wbudowane timery, czyli możemy rano wrzucić wszystkie niezbędne składniki, jeżeli oczywiście potrawa na to pozwala, nastawić czas na moment, kiedy będziemy wracać z pracy i wchodząc do domu czeka na nas ciepły obiad, oczywiście z pewnymi ograniczeniami, jeżeli chodzi o rodzaj potrawy. Zrobimy sobie mały unboxing, taki unboxing bez boksu, bo box jest już dawno w śmieciach, z racji tego, że mam już to urządzenie jakiś czas. Także mamy urządzenie z wygodną rączką do transportowania. W środku znajdziemy cały zestaw akcesoriów. Jest to tacka do gotowania na parze. Są to dwie silikonowe rękawice, żeby wyjąć gorącą misę. Jest to również chochelka, bardzo przydatna, z takimi dziurkami do odcedzania oraz łyżka do mieszania, taka z takimi wypustkami, więc łatwo ją można postawić czy zahaczyć gdziekolwiek. Oprócz tego oczywiście przewód zasilający i to właściwie wszystko. Sama misa urządzenia jest dosyć spora, ma około czterech litrów realnej objętości, że pięć litrów objętości, ale cztery litry takiej użytkowej, którą można spokojnie tutaj wykorzystać na całkiem solidny obiad em, dla czterech, sześciu osób. O sprzęcie to tyle na ten moment. Jako podsumowanie mogę o sprzętach tego typu powiedzieć tyle, że polecam je serdecznie dla osób, e, które po pierwsze nie mają kuchni albo mają bardzo małą i bardzo niefunkcjonalną kuchnię, dlatego że z powodzeniem zastępuje patelnię, garnek i jeszcze kilka urządzeń. Po drugie, polecam osobom, które uwielbiają um, potrawy jednogarnkowe typu gulasze, potrawki, tak jak mówiłem wcześniej, bo to jest urządzenie wręcz stworzone do tego typu rzeczy. Po trzecie, polecam je amatorom działeczek, domków letniskowych i innych takich miejsc, gdzie o dobre warunki do przygotowania posiłku jest ciężko, a to urządzenie może je nam spokojnie, niedrogo relatywnie i całkiem wygodnie i mobilnie zapewnić. Moi drodzy, zbliżają się święta, niektórzy są w szale poszukiwania prezentów dla bliskich, także Też pod tym kątem pamiętajcie o tym, co powiedziałem na początku, dla kogo urządzenie typu multicooker jest dobrym pomysłem, a dla kogo niekoniecznie. To taka mała wskazówka w tym przedświątecznym czasie. No i płynnie przechodzimy do drugiej części tego odcinka, czyli do przepisu. Dzisiaj przepis będzie na gulasz, gulasz nie byle jaki, gulasz na żołądkach drobiowych. Jest to danie przepyszne, bardzo, ale to bardzo tanie oraz bardzo pożywne. To jest po prostu bomba energetyczna na cały dzień, dlatego że zawiera również w sobie dużą ilość kaszy jęczmiennej. Powiem szczerze, nigdy nie rozumiałem pewnego rodzaju e, obrzydzenia, e, które mogą wywoływać podroby u, u niektórych e, ludzi, no bo prawda jest taka, że wszyscy jemy piersi z kurczaka, a to tak naprawdę jest po prostu mięsień piersiowy e, kury, trzymając się tego przykładu. Jemy również udka czy podudzia i, i, i tak naprawdę to jest całkiem podobnie zbudowane jak u większości kręgowców. Także nie rozumiem, dlaczego nie mielibyśmy nie jeść żołądków, serc czy wątróbki, bo tak naprawdę są analogiczne organy. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale wiem, że jeżeli spróbujecie zrobić gulasz z mojego przepisu, to na pewno zmienicie zdanie na temat tych produktów. Powiedzmy sobie szczerze, żołądki drobiowe to żadne obrzydlistwo. Normalne, ładne, drobiowe, czyste mięsko. E, ładnego koloru, bez żadnych kości ani innych chrząstek, także nic, tylko gotować. No to cóż, zaczynamy. Żołądki około sześćset gramów. E, mamy piękne, e, oczyszczone, e, można je pokroić w drobniejsze kawałki, co w wypadku drobiowych podrobów oznacza zazwyczaj na pół, ewentualnie na cztery. E, I pierwszym etapem będzie przesmażenie ich około dziesięciominutowe e, z jedną drobno posiekaną cebulą. Wybieramy funkcję fry, ustawiamy czas na około dziesięć minut, wciskamy start. Do urządzenia wlewamy kilka łyżek oleju. Na olej wrzucamy posiekaną cebulkę. Na cebulkę pokrojone drobno żołądki i łyżką lub też dołączonym do zestawu e, mieszadełkiem e, dobrze wszystko mieszamy.
Zamykamy i do zobaczenia za dziesięć minut. dziesięć minut minęło. Nasze przysmażane żołądki wyglądają w ten sposób. Nic się nie przypaliło. Ani cebulka, ani żołądki. Wszystko pięknie się dusi. No i przystępujemy do kolejnego etapu przygotowania naszego gulaszu. Dorzucamy warzywa. Mam tutaj dwie marchewki pokrojone w dosyć drobną kostkę oraz dwa pomidory już całkiem e, tak niechlujnie e, poszarpane w większą kostkę. Dorzucamy do środka. Do tego dodajemy przyprawy. Tutaj są dwie łyżeczki czubate słodkiej papryki, jest około sześciu siedmiu kulek ziela angielskiego, cztery mniejsze listki laurowe oraz pod spodem dwie łyżeczki majeranku. Do tego można dodać szczyptę chili, tak dla smaku. No i teraz wszystko razem zalewamy bulionem wcześniej przygotowanym, warzywnym albo mięsnym, jak kto woli. Ja mam tutaj akurat drobiowo-wołowy bulion, półtora litra. Wszystko można przemieszać i tak jak jest, zamykamy i ustawiamy program na stew, czyli, czyli gulasz. Na godzinę. Kiedy minie około trzydziestu pięciu minut, e, pamiętajmy, aby dodać kaszę. Dokładnie dwie szklanki. Minęło trzydzieści pięć minut, otwieramy urządzenie. W środku wszystko się pięknie dusi, gotuje w bulionie. I teraz dodajemy dwie szklanki kaszy jęczmiennej. Do tego pół łyżeczki pieprzu i solidną łyż-, łyżeczkę soli. Wszystko dobrze mieszamy.
I zostawiamy na pozostałe dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut gotowania. Zadany czas minął, otwieramy. No i proszę, gotowy gulasz bez wysiłku. Pyszny, pożywny i bardzo tani w przygotowaniu. Gulasz z żołądków drobiowych w tej ilości, której podałem, to jest cztery do sześciu bardzo głodnych osób wyjdzie z waszej kuchni z bardzo uśmiechniętą buzią. Słuchajcie, e, naprawdę polecam ten przepis. E, jest prosty w przygotowaniu, tak jak widzieliście, minimalny wkład pracy własnej. Oczywiście to samo możecie zrobić też normalnie w garnku, na kuchence. Jedyna różnica jest taka, że powinniście pamiętać o tym, aby co pięć do dziesięć minut całość przemieszać. Także zostawiam Was z tą inspiracją na ten tydzień. I cóż, spróbujcie sami, tak na chłopski rozum.